Prosimy Cię, Panie, spraw, aby lud Twój unikał wpływów szatana i czystym sercem dążył do Ciebie, jedynego Boga. Kolekty, czyli modlitwy odmawiane przez kapłana przed lekcją, przed czytaniem, wyrażają prośby do Boga w sposób prawdziwie rzymski, w sposób zwięzły i piękny. I w tym pierwszym przywołanym zdaniu, w tej prośbie, przywołałem kolektę z formularza mszy przeznaczonego na dziś. Prosimy dziś szczególnie o unikanie wpływów szatana i czyste serce. I wielka sprawa czystości duszy bardzo często ukazuje się naszym oczom podczas mszy świętej. Prośba o czyste serce jest zawarta w bardzo wielu modlitwach kapłana, które możecie zobaczyć w mszaliku. Na przykład, kiedy kapłan przystępuje do ołtarza, wstępuje po stopniach, odmawia modlitwę Aufere a nobis. I tam są takie słowa: zgładź nieprawości nasze, prosimy Cię, Panie, abyśmy z czystym sercem mogli przystąpić do tajemnic najświętszych. To jest prośba kapłana przystępującego do ołtarza. Skoro zatem liturgia święta tak dobitnie poucza nas o czystości duszy, dzisiaj poświęćmy nieco uwagi przypomnieniu trzech rodzajów czystości i nieczystości. Otóż człowiek posiada duszę i ciało, składa się z duszy i ciała. Stworzony jest na obraz i podobieństwo Boga. Człowiek posiada rozum i wolę. Możemy zatem przyjrzeć się czystości oraz nieczystości rozumu, woli, a także ciała. Pierwsza jest nieczystość rozumu, czyli mieszanie prawdy z kłamstwem. Wszelka herezja jest intelektualną nieczystością, niezdrową mieszaniną, godzeniem sprzeczności. Wiemy, że żyjemy w czasach programowanej odgórnie bezmyślności. Żonaty kawaler, kwadratowe koło, niewierzący katolik, katolicki ekumenizm to wszystko wynalazki współczesności, godzenie sprzeczności. Nie liczą się fakty i rzeczywistość, ale uczucia i pragnienia jednostki. I takie podejście jest esencją modernizmu. Dlatego Pius X w Pascendi Dominici Gregis, czyli encyklice potępiającej modernizm, właśnie o modernistach pisał. Głoszą, iż Bogu nie można oddać czci znamienitszej, jak głosząc o nim sprzeczne poglądy. A skoro sprzeczność się udowodni, czegóż udowodnić nie można? Jak już raz się zgodzimy na sprzeczność, ustaje działanie rozumu i właściwie wszystko można udowodnić.
I to ma być rzekomo sposób na oddanie Panu Bogu czci. Tak to by moderniści widzieli. Jeśli raz rozpoznawszy prawdę, nie pójdziemy za nią, ale zgodzimy się na sprzeczność, to wszystko można nam wmówić. Nic nas wtedy nie uchroni przed bełkotem bestii. I zauważcie, jeżeli można zmienić Boże objawienie w rzecz wielką, to czemu by nie można zmienić rzeczy mniejszej, czyli na przykład płci? Jeżeli już rzecz większa jest możliwa do zmiany i obalenia, to właściwie każda rzecz wydaje się możliwa do zmiany i obalenia. Dlatego rozum czysty w tym Bożym znaczeniu tego słowa wyznaje całą wiarę. I tu często sobie wspominajmy i wyznawajmy zawarte w rytuale atanazjańskie wyznanie wiary, które zaczyna się następująco. Ktokolwiek chce być zbawionym, przede wszystkim potrzeba, aby wyznawał katolicką wiarę, której jeśli by nie zachował całej i nienaruszonej, ten niewątpliwie zginie na wieki. I to jest ta nieczystość rozumu. Istnieje także nieczystość woli. Człowiek o nieczystej woli jest w swoim chceniu połowiczny, chwiejny, rozproszony. Chce iść zarówno w prawo, jak i w lewo. Niby się uczy, ale wysyła wiadomości do kolegi. Niby się modli, ale martwi się na zapas. I człowiek o nieczystej woli ma takie trzy sentencje. Oczywiście istnieją inne, ale po tych trzech między innymi można poznać człowieka o nieczystej woli. Chciałbym nie grzeszyć, ale jeszcze nie teraz. Zdążę się nawrócić przed śmiercią. Jeszcze nie idę do spowiedzi. Przed pierwszym piątkiem jeszcze się dogrzeszę. To są takie sentencje właśnie człowieka o nieczystej woli, który chce iść w wykluczających się kierunkach. Podobnie można poznać dzieci z osłabioną wolą. Dzieci z osłabioną wolą też mają swoje sentencje, wymienię trzy. Nie chce mi się, nudzi mnie to, a po co mi to? To są trzy zdania, które charakteryzują dziecko o właśnie osłabionej woli, o woli, w której są sprzeczne dążności. Jak dzieci wasze mają skłonność do tego typu wypowiedzi, to warto by było usunąć ze słownika te wyrazy, te sformułowania.
Człowiek o rozbitej woli jest brzemienny grzechem, bo nie chce zerwać z grzechem ostatecznie. Może nie grzeszy jakoś widzialnie, zewnętrznie, w sposób taki spektakularny, to by jeszcze może uderzyło w jego pychę i dobre samopoczucie. Jeśli nie grzeszy właśnie w taki sposób, to bardziej ze strachu przed opinią albo z braku okazji, niż z przywiązania do Pana Jezusa. Nie grzeszy może zewnętrznie, jakoś widzialnie, ale wewnętrznie znalazł upodobanie w złu. Zatem taki człowiek o rozbitej woli idzie w sprzecznych kierunkach i z jednej strony ma to upodobanie subtelne w złu, z drugiej strony zaś odzywa się co jakiś czas, może coraz ciszej, ale jednak głos sumienia. I przez to jest ciągle niespokojny, ciągle rozbity. Jest taki człowiek ciągle kołysany i miotany sprzecznościami. I tutaj warto przywołać tę wspaniałą sentencję age quod agis, czyń co czynisz. Jeżeli czymś się zajmujemy, zajmujmy się tym całym sercem, całym sobą, stuprocentowo, jak potrafimy najlepiej. Jeżeli coś jest warte tego, żeby było zrobione, to jest warte tego, żeby było dobrze zrobione. Prawda? Żeby było zrobione najlepiej, jak potrafię, a nie jakkolwiek, niesolidnie, byle jak, żeby mi dali święty spokój. I tylko we wszystko, co czynimy, angażujmy się całym sercem, całą wolą, stuprocentowo. To jest jedna z ważnych zasad w życiu duchowym. I wtedy wypełnimy przekazanie, o którym mowa dzisiaj w Ewangelii Świętej. Iż mamy Pana Boga miłować z całego serca, z całej duszy, ze wszystkiej myśli, całym sobą, nie sercem połowicznym i podzielonym. Więc wpierw, żebyśmy tak wszystko stuprocentowo czynili, to musimy mieć ten pokój ducha, że to, co czynimy, jest dobre i godne, godne nas, godne tej ceny krwi Zbawiciela i tej naszej godności niebieskiej, przeznaczenia niebieskiego. Prawda? Jeśli czytasz książkę, to to jest, można powiedzieć, zaszczyt dla tej książki, że ty ją jako katolik otwierasz, bo masz krótkie życie i mało czasu, a tutaj temu autorowi tej książce poświęcasz swoją uwagę. Jeśli oglądasz jakiś film, to podobnie, nie byle co, tylko oglądasz rzecz, która jest specjalnie wybrana, którą oglądasz ze spokojem sumienia, bo to jest niesprzeczne z twoją godnością katolika.
Więc nie powinniśmy żyć jakkolwiek i korzystać z jakiejś współczesnej literatury, makulatury, ale nawet w takich drobnych rzeczach ten zmysł katolicki powinien nam towarzyszyć, żebyśmy i rzeczy wielkie, i rzeczy małe czynili sercem jednakowym. I prosty obowiązek codzienny, i praca zawodowa, i modlitwa to są wszystko jakby poszczególne struny, na których możemy wygrywać melodię czci i miłości dla naszego Zbawiciela. I zauważcie, dopiero na końcu w naszych rozważaniach pojawia się trzeci aspekt, czyli nieczystość ciała. Bo grzech cielesny zawsze ma swoje źródło w rozumie i woli. Diabeł, jak wiecie, nie ma ciała i wie, że ludzkie przywileje, takie jak rodzicielstwo, takie jak posiadanie płci, takie jak przyjmowanie Komunii Świętej, wszystkie te przywileje są związane z posiadaniem ciała. Tymczasem zły duch ciała nie posiada. Ciało zaś posiada nasz Zbawiciel, Jezus Chrystus. Ciało Chrystusa czcimy w tabernakulum, ciało Chrystusa przyjmujemy w Komunii Świętej. I ta diabelska zazdrość i diabelska nienawiść wobec Zbawiciela każe szatanowi właśnie uderzać w tę tajemnicę ciała ludzkiego i to wysokie przeznaczenie ludzkiego ciała, bo wierzymy w ciała zmartwychwstanie, żeby to przeznaczenie niejako profanować, podważać przez różne grzechy nieczyste, jakoby chciał Zbawicielowi wyznać i pokazać ów zły duch, że ty chcesz, żeby te ciała ludzi były świątynią, były czymś, co ma wieczne przeznaczenie, ten kawałek materii. Otóż te ciała będą tylko maszynką do wytwarzania przyjemności. I właśnie stąd wynika ta szatańska gorliwość w kuszeniu ludzi do grzechów przeciwko ciału, grzechów nieczystych. Większość tych grzechów to są grzechy śmiertelne, dlatego trzeba się tutaj zawsze sugerować tradycyjnymi rachunkami sumienia i stałym nauczaniem Kościoła, bo jak wiemy, wiele tu zamieszania i wielu tutaj sugeruje się swoimi odczuciami albo preferencjami, a nie nauczaniem Kościoła i przez to narażają duszę swoją. Msza Święta jest tą cudowną łaską i najdroższą perłą, która daje nam te trzy rodzaje uszlachetnienia, ażeby podnieść i uszlachetnić nasz rozum, uszlachetnić naszą wolę i nasze ciało. I zauważcie, że tą troistość, prawda, przede wszystkim ze względu na Trójcę Przenajświętszą, mamy wpisaną w Mszę Świętą, kiedy kapłan mówi troiste Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Podobnie jest trzy razy Sanctus.
I kiedy pada to Kyrie eleison, kiedy jest ono śpiewane, możesz pomyśleć wpierw o właśnie tych grzechach rozumu, kiedy po prostu godzisz sprzeczności, zgadzasz się na sprzeczności. Kiedy mówimy Christe eleison, możesz pomyśleć o tej swojej połowicznej, słabej, zmieszanej, splątanej woli, że próbujesz te sprzeczności godzić na tym poziomie ludzkiego chcenia. I przy trzeciej trójce Kyrie eleison możesz pomyśleć też o grzechach właśnie przeciwko ciału i tej nieczystości ciała, wspomnieć pokornie i przepraszać Pana Boga za te nieczystości. Z kolei przy Sanctus możemy pomyśleć właśnie o tym wywyższeniu nas. Za chwilę przyjdzie Pan Jezus na ołtarz i pomyśleć o tym podniesieniu i uświęceniu wpierw ludzkiego rozumu, który może wyznawać całą wiarę katolicką, potem ludzkiej woli, która może być zdecydowana, która może być całkowicie oddana dobru i prawdzie. I potem o to uświęcenie ludzkiego ciała, które ma tak wysoką godność. Tak możemy, rzecz jasna to jest zaledwie pewien przykład pobożny, to nie jest żadna konieczność, ale możemy się tym posłużyć, tą troistością w ludzkiej naturze, a zarazem w naturze Pana Boga, ażeby o pewne rzeczy prosić i za pewne rzeczy przepraszać. Unikajmy więc sprzeczności w naszym życiu, zarówno zewnętrznym, jak i wewnętrznym. Niektórzy wielce miłują sprzeczności, nawet na takiej płaszczyźnie bardzo prostej i dajmy na to, w dni nieparzyste bractwo jest dobre, a w dni parzyste bractwo jest złe. Tymczasem nie chciejmy godzić sprzeczności na żadnej płaszczyźnie, jeżeli tylko rozpoznamy, może nie zawsze rozpoznajemy, ale jak już rozpoznamy, że coś jest sprzecznością, że coś jest dziwacznością, że coś jest błędem, to z całego serca na każdej płaszczyźnie chciejmy tego unikać. Wtedy będziemy mieli czyste serce według tego, co słyszymy w dzisiejszej kolekcie. Prosimy Cię, Panie, spraw, aby lud Twój unikał wpływów szatana i czystym sercem dążył do Ciebie, jedynego Boga. Unikał wpływów szatana i czystym sercem dążył do Ciebie. Unikać wpływów szatana. Okazja do grzechu. To jest to zmieszanie. Niby chcę nie grzeszyć, ale wchodzę w okazję do grzechu. Spotkanie z tą czy tamtą osobą.
W taką sytuację wchodzę, która wiem, że skończyła się grzechem. I potem liczę, że się stanie inaczej. I to jest też takie właśnie zmieszanie. Jeżeli człowiek nie unika wpływów szatana, czyli bliskiej okazji do grzechu. Zatem unikajmy bliskiej okazji do grzechu, miejmy czysty rozum, czystą wolę, czyste ciało, czyste serce, służące Panu Bogu. Bez wpływów szatana, dążące do Boga. Niech się tak stanie. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.